Cześć wszystkim! Przychodzę do Was dzisiaj z ostatnimi promieniami słońca dzisiaj. Chociaż powiem Wam szczerze, że nie miałam w ciągu dnia siły wstać. Nie wiem, czy wiecie, ale jednak się rozłożyłam na weekend i cały czas mnie trzyma. E, więc odpoczywam sobie w łóżeczku i jestem bardzo osłabiona. E, ledwo co wstaję, cokolwiek zrobić w kuchni. A właśnie, a propos kuchni, woda się gotuje, więc sorry za ten dźwięk, ale szybko się zagotuje i będzie po wszystkim. Zrobiłam sobie herbatkę i tak na szybciutko przychodzę i nie wiem, może dzisiaj zrobimy tylko te mini wtorki, bo cały czas mi się utrzymuje ten ból głowy, więc chciałabym się nie przeciążać, tylko wrócić do łóżka. Jeżeli macie jakieś fajne y, filmy lub seriale <laughs> do polecenia, to dajcie znać, bo ja już obejrzałam chyba dosłownie wszystko, co było możliwe do obejrzenia. Bo tylko oglądać mogę, bo za bardzo boli mnie głowa, żebym cokolwiek innego robiła niestety. Dobrze, to zaczynamy. pięć, pięć. Dobra. dwa i jeden. dwa i jeden. pięć, cztery. trzy i trzy. pięć i jeden. trzy i dwa. I zaczynamy naszą grę. Gdzie jest hobby? O, sześć w końcu dostało, super. trzy i dwa. Oj. sześć i jeden. cztery i cztery. trzy i dwa. I ostatnie. sześć. I gdzie ja obstawiam, że jest hobby? No chciałabym tu, <laughs> ale chyba tam nie jest, nie wiem. Zobaczymy. Ja obstawiam dwójkę, bo jest najwięcej. Dobra, wezmę sobie taki jasny niebieski dzisiaj. Szóstka ma sześć złotych. To jest wyzwanko od Kasi Unicorn Budget i ja widzę, że tutaj jest za złotówkę, tak? Czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Sobie wymienię od razu. Daję dwa i dyszka. Dobra.
Tam na bok. Następne dwa, cztery, sześć, osiem. I to jest wyzwanko od Moniki bez budżetu. I tu ja je też za złotówkę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To tu też mogę wyjąć dwójkę i dam dyszkę. Następne sześć złotych. To jest wyzwanko od Ewy, budżet od serca. I tu też daję za złotówkę sześć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Tutaj jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć złotych. I to jest wyzwanko od Mini z kanału Zajawki Mini. I tu też daję za złotówkę, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I zamieniam na dyszkę od razu. I co? W dwójce jest hobby? <laughs> Sprawdźmy to. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest dwanaście. Nie, słuchajcie, nie ma tu hobby. W jedynce jest hobby. dwanaście. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć i dwanaście. To ja sobie to też zamienię na dyszkę. O, i ostatnie osiem. I jest hobby. I ja tu mam dwa z przodu. To jest dziesięć i dwa obrazki. Tak zakoloruję. <laughs> Tak. O, super.
Dobra. To chodź tu. Te dwójki sobie odłożę. Dobra. I następnie to moja trójka. I tu mam trzydzieści. I rzucam dwoma kostkami. Dwa i sześć, czyli minus osiem. No niech tak będzie. Albo hmm, się zastanawiam, czy tu zakreślić te dwie dziesiątki teraz, czy rzucić. <clears throat> Zostało mi dwadzieścia dwa złote. Dobra, to to skończę. I dwa tu. I za tydzień już to wyzwanko będzie skończone. I trzydzieści złotych tutaj. Super. Tak. Dobrze. I nasze gry. To mam dziesięć, trzydzieści, czterdzieści złotych, tylko pięćdziesiąt. Dobra, i zaczynam od Ewuni. Wziąłem kostek. Ok, tu rzucam dwudziestką. Tu jest dwudziestka. Jeden. No nie. Czternaście. Dobra, to będzie piętnaście. O. I tydzień dwunasty. Pociąg do kasy. Kostką dziesiątką. Tu. Dobra. Tu się coś dzieje? Nie. Dwa i dziewięć. Czy jedenaście?
Okej, to ja wyjmę jeden i dam dwa. Dobrze. I tutaj bym chciała do kalendarza, może to czternaście złotych bym dała, to wtedy to czternaście. I ja tu rzucam we wrześniu kostką szóstką. Dobra. Czyli czternaście minus pięć, minus sześć i trzy. <laughs> No i bardzo ładnie. I zero. To się udało. Dobra, to to czternaście daję tu. Tak. Dobra, ta dyszka idzie na bok, ty idziesz tu. Mm, plus czternaście, tak? To jest sto czterdzieści dziewięć. Dobrze. I tu gra w kafelki. Ile ja tu mam? trzydzieści, czterdzieści osiem. czterdzieści osiem, to inaczej. Najpierw kafelki. Aha, bo ja mam to na dwie gry. Dobra. Czyli najpierw kafelki. Chyba potasowane, nie wiem. Nie <laughs> pamiętam. E, pięć kafelek, tak? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. I tu kostką czwórką rzucam. Trzy. Oj. Się przykleja. Jeden, dwa, cztery, I cztery. Czyli tak, trzy, dodać jeden, dodać dwa, dodać osiem, dodać. Dobrze, i szukam. Gdzie jest balon? Tu, za dwa. Minus dwa. Babeczka też za dwa. Cytrynka za jeden. Ja robiłam tam dodać, a teraz odejmuję. Jeszcze raz. <laughs> Dobrze, po kolei. Jeszcze raz. osiem dodać, pięć dodać, jeden dodać. Co ja tu skreśliłam? jeden, dodać dwa. I balon jeszcze był. Dodać. Też dwa chyba było, nie? dwa. Dobrze. Cytrynka, balon, muffinka. Odkładam. Lupa. jeden. Dodać jeden. I kwiatek dwa. Dodać dwa. dwadzieścia dwa złote. No co jest? Gdzie ja to mogę rozpisać? Weź to się troszeczkę. dwadzieścia dwa i to jest dziewięćdziesiąt. Też nie piszę. Dobra, dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa. Leci tu i gra od Izy. Ja tu rzucam kostkami Trzy razy, czyli tu trzy kostki. Mm, dobrze. To teraz tak, trzy to jest pięć, jeden to jest dwa i pięć to jest cztery. jedenaście złotych. O, i mi się wyrówna, będzie razem trzydzieści. Hmm. Bo ostatnio dałam dychę, bo nie miałam drobnych. Okej. Czyli to leci tu. I gierkę chowam. No dobrze, kochani, słuchajcie, to by było wszystko na dzisiaj. No niestety, nie jestem w stanie dłużej z wami tu posiedzieć. Zresztą słychać, że jestem e, zmęczona. Strasznie mnie głowa boli, wiecie, a jakby jeszcze ta głowa tak nie bolała, to by człowiek więcej chciał, więcej robił. A tak to rzeczywiście cały dzień w łóżku. E, pięknie się odłożyło. Bardzo mnie cieszy, że już te trójki moje się kończą, bo tu się pewnie ładne pieniądze uzbierały. Sprawdzimy to za tydzień. A ja Wam życzę pięknego tygodnia. Trzymajcie się ciepło, nie chorujcie, bo to nie jest nic przyjemnego. Ściskam Was. Buziaczki, pa pa.